Przycupłam sobie na chwilę po tym moim treningu outdoorowym, bo mnóstwo osób pyta mnie, jak mieć więcej energii do działania, jak mieć w ogóle więcej energii w życiu. No to ja mówię zawsze, że intensywny trening, ale mądrze intensywny, tak? Dla, dla każdego ta intensywność to będzie coś zupełnie innego, bo dla Grażyny, która y, ostatni raz na W F-ie w podstawówce ćwiczyła, no to dla niej zrobienie pięciu przysiadów to będzie intensywny trening, nie? Ale jakby w mądry sposób poprowadzony intensywny trening twojego ciała ym, <clears throat> powoduje, znaczy jakby trening w ogóle powoduje, ym, stymuluje produkcję różnych białek, między innymi białka P G C A jeden. A to białko jest odpowiedzialne na przykład za produkcję mitochondriów, tak? A mitochondria są odpowiedzialne za na przykład wysoki właśnie poziom energii w życiu, pamięć, koncentrację, no za wiele rzeczy. Więc jakby trening fizyczny, jeżeli podchodzisz do niego tylko na zasadzie, że to jest coś, co ma ci dać piękne ciało, to ja zawsze mówię, że to jest skutek uboczny. To piękne ciało to jest skutek uboczny, tak? I teraz tak, ja wiem, że to jest może dla niektórych osób po prostu ciężko zrobić, jestem leniwy, leniwa i ludzie to sobie w różny sposób tłumaczą, ale bardzo często ja wiem też z mojego doświadczenia trenerskiego, że to nie jest kwestia lenistwa, to jest kwestia, nie wiem, jakichś stanów zapalnych w organizmie, często no, hormony leżą, kwiczą, tarczyca, przysadka. Jeżeli jesteśmy długo w bezruchu, to włącza się awersja do ruchu. To jest takie psychologiczne zjawisko. My nie jesteśmy jakąś częścią oderwaną, nie wiem, od umysłu, od innych rzeczy, tylko jakby jesteśmy całością, tak? Nasz organizm ludzki jest całością, czyli to, bo mnie, mówię o tym dlatego, że mnie to strasznie irytuje, sprowadzanie treningu i ćwiczeń do takiego bardzo, nie wiem, takiego poziomu, że to tylko, wiecie, służy, już mówiłam o tym na ostatnim wideo, schudnięciu czy czemuś tam, no kurczę. Jeżeli tak się podchodzi, to najczęściej odnosi się porażkę, no bo tak jednak podchodzi bardzo dużo osób. No i z reguły właśnie te osoby ponoszą porażkę, bo mm, z reguły te osoby myślą, że ym, nie wiem, ym, wystarczy kupić pięć treningów u trenera, no najczęściej też wystarczy kupić, no, nawet nie trzeba na nie przychodzić, wystarczy, że wydasz na nie pieniądze. No nie, to tak nie działa niestety. A jeżeli przychodzą do mnie też osoby i pytają mnie, jak mieć w życiu więcej energii. No, jak mieć? Ćwicz, trenuj. Ale ja to wiem, no to czemu tego nie robisz? No, bo ja myślałem, że ty mi dasz jakiś suplement. No, ludzie drodzy, naprawdę. Przed chwilą powiedziałam, yy, trening stymuluje produkcję różnych białek.
Właśnie między innymi tego P G C A jeden, który jest odpowiedzialny za to, że mm, produkuje nowe mitochondria, któreż to białka, to jest taki efekt kaskadowy, powodują, że masz więcej energii w życiu. I dzisiaj rozmawiałam z koleżanką, która mówi tak, że właśnie sobie uświadomiła, właśnie po naszej rozmowie sobie uświadomiła, że tak dużo rzeczy zrobiła w pewnym roku swojego życia. Dlaczego? Dlatego, że się ruszała. Dlatego, że była aktywna fizycznie i regularnie, systematycznie się ruszała. Więc jak przychodzą do mnie takie osoby i się pytają o magiczną pigułkę, to wiecie, jak w Matrixie, nie? W prawo czy w lewo, niebieska czy czerwona, to ja mówię, że to nie działa i możesz przeżyć życie na dwa sposoby. Albo wiecznie czekać na tą magiczną pigułkę, która się nie pojawi, albo wziąć dupę w troki i zacząć naprawdę regularnie, systematycznie ćwiczyć, trenować, bez szukania jakiejś motywacji, bo o motywacji też już mówiłam i pisałam wielokrotnie. Ale po prostu wziąć i zacząć się działać, bo ludzie często przychodzą i oni szukają motywacji do działania, a tak naprawdę wystarczy po prostu zacząć działać. I to nie jest takie trudne, to naprawdę nie jest takie skomplikowane, bo jak widzisz, trening fizyczny przynosi ogromne, ogromne korzyści dla twojego organizmu. Stajesz się bardziej kreatywny, masz lepszą pamięć, masz lepszą koncentrację, masz więcej energii w ciągu dnia, masz wyższą witalność. I teraz pomyśl sobie też o takiej sytuacji, bo to też jest, często się zdarza. Ja widzę taki schemat u, u ludzi. Zawsze ich przed nim ostrzegam. Uwaga, słuchaj. Chodzi człowiek na treningi przez jakiś czas, na przykład do trenera. Um, I chodzi. I czuje korzyści i w ogóle i jest fajnie, nie? I po jakimś czasie zaczyna odwoływać treningi, bo mu się nie chce, bo ma dużo pracy. No jakby zaczyna wchodzić w swojego starego człowieka, w stare schematy. No i przepada taka osoba najczęściej, jeżeli nie słucha się trenera, bo ludzie czasami po prostu nie chcą się zmienić, tylko udają, że chcą się zmienić. I coś tam próbują non-stop w kółko, robią te same rzeczy, te same mechanizmy. I, taka, i, i zauważ, co się dzieje. Być może ty też miałeś kiedyś takie sytuacje. Chodziłeś do trenera na treningi już dłuższy, dłuższy czas i nagle a to wymówka, a to to, a to tamto. No wymówki to się zawsze znajdą, nie? No i jeżeli po jakimś czasie trener ci podziękował, bo ja jak widzę takie zachowanie, to ja już wiem, do czego to prowadzi. Ja albo rozmawiam z danym człowiekiem, no jeżeli nie chce słuchać, no to ja nie przebiję głową muru, bo rezultaty zależą nie tylko od trenera. Trener jest po prostu takim przewodnikiem.
To zauważ, czy potem sam wziąłeś, czy wzięłaś się do roboty. Albo zauważ, jakie miałeś bądź miałaś samopoczucie. Czy miałaś bądź miałeś więcej energii, gdy przestałeś ćwiczyć? Czy nie jest tak, że zrobiłeś się bądź zrobiłaś się bardziej rozlazły, bardziej taki um, rozleniwiony jeszcze bardziej, rozlazły, yy, nawet nie chciało ci się potem diety trzymać, bo to najczęściej tak jest, nie? No. Czy nie było tak? Bo myślę, że pewnie było, nie? Więc warto sobie tutaj zadać takie pytania i nie szukać magicznej pigułki, tylko wziąć się w końcu do roboty. Bo często ludzie idą do coacha, nie wiem, do kogoś tam. I ja tego nie neguję, bo ja sama mam kompetencje coachowskie, zresztą w jednej z najlepszych szkół w Polsce zrobione. I powiem to tak, że ludzie czasami ym, takie, tak trochę szukają dziury w całym. Nie potrzebują tego książki, coacha, nie potrzebują kolejnej, kurwa, za przeproszeniem, książki do przeczytania. Ja wiem, bo ja to przeszłam. Różne szkolenia z rozwoju osobistego, sretetete, bzdura jebana. W ogóle życia to nie zmienia. Weź po prostu usystematyzuj swoje życie. Yy, wyrzuć rzeczy, które nie działają i wdrażaj te rzeczy, które działają. Czyli no po prostu trening. Zresztą trening jest takim, takim mm, monumentem, takim, takim, nie wiem nawet jak to nazwać, takim monomitem, który jest napędem do działania, po pierwsze, a po drugie za, on działa tak kaskadowo i, i za tym często idzie zmiana innych nawyków, słuchajcie. Bo dopiero ludziom, którzy zaczęli trenować, zaczęli się regularnie ruszać i chce się nagle, bo mają więcej, wyższy poziom energii, nagle chce się po prostu zmieniać te nawyki żywieniowe. Nagle chce się po prostu zmieniać jakieś nawyki też mentalne. I ja znam dużo osób, które jak już weszły w to, ten jakby stan, <laughs> ja na to mówię z bezradności do wewnętrznej siły, no to naprawdę mają fenomenalne rezultaty. No ja chyba po prostu zaproszę, wiecie, tutaj porobię wywiady z niektórymi osobami, bo, bo miałam na przykład kolegę, no dobra, nie będę teraz opowiadać, ale generalnie to są niesamowite rzeczy, które się dzieją. Zresztą ja jestem przykładem najlepszym na taką zmianę, bo ja jestem osobą taką czarną owcą w rodzinie, która jako pierwsza po prostu wyszła z tych starych nawyków, wzorców i tego całego gówna, bo chciała żyć po prostu inaczej, zmienić swój styl życia, a jakoś podświadomie wtedy yy, Miałam takie poczucie, że od tej zmiany ciała się zacznie. Nie? Jakby ta zmiana ciała, rozpoczęcie regularnych treningów, że za tym pójdą inne zmiany. Jakieś takie miałam poczucie i po prostu poszłam za tą zmianą, tak? No i, no i się okazało, że się nie pomyliłam, miałam rację. Więc naprawdę, intensywny trening. Nie chce ci, im bardziej ci się nie chce, kurwa, im bardziej ci się nie chce, tym bardziej to rób. Im bardziej ci się nie chce ruszyć dupy, albo myślisz, że to nie zadziała. No oczywiście, że nie zadziała po trzech treningach. Oczywiście, że nie zadziała nawet po miesiącu może czasami. Nie będziesz mieć tych spektakularnych efektów, na które liczysz. Ale po prostu powiem ci tak. Mechanicznie powtarzaj sobie. Mechaniczne powtórzenie. Ja tak robiłam. Nie patrz na to, czy ci się chce, czy ci się nie chce. Tylko im bardziej ci się nie chce, tym bardziej to rób. Mechanicznie sobie powtarzaj. No myślisz, że mi się zawsze chciało iść na trening. No nie zawsze mi się chciało iść na trening. E, wiadomo, na początku, jak jest taka euforia, poznaje się coś nowego, no to, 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 to jest. To jest ta euf- euforia i na tych emocjach się idzie tam, nie? Ale nie można uzależniać swojego życia, sensu życia od emocji, które się ma. Nie można uzależniać robienia od emocji, które się ma. Nie można uzależniać osiągania swoich celów od emocji, które się ma, bo emocje raz masz, a raz nie masz. Motywacja jest taką emocją, znaczy taka zewnętrzna motywacja, tak? O, zobaczyłam piękną ym, dziewczynę na billboardzie, czy na okładce jakiejś fitnessowej gazety. O, to ja też chcę tak wyglądać. No i chcesz tak wyglądać przez miesiąc, a potem już znowu ci się nie chce. No to, to, to nie można tak. No tak się nigdy nic nie osiągnie. Więc masz w życiu, tak jak już powiedziałam, do wyboru. Albo szukasz magicznej pigułki, albo chcesz coś osiągnąć i coś zmienić. I wybierasz działanie, wybierasz skuteczne działanie, wdrażanie powoli kolejnych nawyków. A zawsze zaczyna się od ruchu, bo twoje ciało to ruch. Ciało to ruch, ciało potrzebuje ruchu, aktywności fizycznej, konkretnej aktywności fizycznej. I ciało też, jak masz ciało, to jesteś sportowcem. Każdy z nas jest pieprzonym sportowcem, naprawdę. Ja nie mówię o tym, że każdy ma stanąć na pieprzonym podium i wygrać medal, bo twoim podium i twoim medalem będzie właśnie, kurwa mać, to, że mm, zmienisz swoje życie, zmienisz nawyki żywieniowe i poprawisz komfort swojego życia, swojego stanu psychicznego, swojego stanu zdrowotnego, zapobiegniesz chorobom cywilizacyjnym, zapobiegniesz cukrzycy, zapobiegniesz miażdżycy i temu całemu syfowi. I będziesz już w ogóle po prostu takim, będziesz orłem, a nie kurą. No. To, na, I na tym zakończę ten mój wywód, bo i tak to miało trwać parę sekund, zaplanowałam wideo, a za, jak zwykle się rozgadałam. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Pozdrawiam serdecznie. Trenujcie intensywnie. Pa!